Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Zapraszam Was do obejrzenia prognozy na wrzesień. Miesiąc ten będzie zdecydowanie korzystniejszy, bardziej optymistyczny od tego wszystkiego, co widzieliśmy i słyszeliśmy w ostatnich kilkunastu miesiącach. To, co działo się od stycznia aż do sierpnia, było niezwykle dramatyczne, trudne, skomplikowane. No i przede wszystkim niosło bardzo wiele napięcia, konflikt, wojen, których widzieliśmy całe mnóstwo w ostatnich miesiącach. Przede wszystkim trzy wojny, trzy konflikty, trzy spory, trzy dramatyczne sytuacje, które napełniały świat lękiem, napięciem, dramaturgią. Przede wszystkim jeżeli chodzi o konflikt na wschodzie Ukrainy, wojna Rosja-Ukraina, te zielone ludziki, Krym, potem teraz kolejny drugi front, który Rosja otwiera, idąc na wschód, idąc na zachód, idąc od południa. Potem mieliśmy konflikt, wojnę, którą rozpętał fundamentaliści islamscy w Iraku i w Syrii. No i jeszcze wojna palestyńsko-izraelska, która niesie, już w zasadzie zakończona na szczęście, czyli jeden problem jakby przynajmniej się choć trochę odrobinę uspokaja. No generalnie mieliśmy dramatyczne bardzo sceny w ostatnich miesiącach i wydaje się, że zaczęło się wydawać, że świat naprawdę zmierza w złą stronę, w złym kierunku, że coś naprawdę bardzo niedobrego, bardzo ciężkiego, dramatycznego dzieje się na świecie. Na szczęście możemy śmiało powiedzieć, to już mija, to już przechodzi ten czas, ten dramatyczny, ciężki czas zaczyna mijać, zaczyna przechodzić. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że we wrześniu pojawi się pierwszy raz, chyba w tym roku, pierwszy raz naprawdę optymistyczna, pozytywna, niosąca nadzieję, niosąca pozytywne energię figura, jaką jest trygon Jowisza w Lwie do Urana w Baranie. Czyli ten układ będzie niósł bardzo dużą dawkę optymizmu i nadziei, a w październiku dodatkowo będzie zalążkiem dużo większej figury, wielkiego trygona ognistego, który będzie miał duży wpływ na naszą sytuację na świecie, przyniesie dużo optymizmu. Trygon, harmonijna figura niosąca równowagę, stabilność, symbol Boga, oko w trójkącie, znamy doskonale ten symbol, więc tego typu pozytywne, bardzo optymistyczne sygnały zaczną wreszcie się pojawiać i praktycznie do końca roku już możemy mówić o tym, że nie grożą nam te wszystkie dramatyczne, ciężkie figury, konfiguracje, które znaliśmy z poprzednich miesięcy. Przede wszystkim trygon Jowisza do Urana niesie ze sobą tendencję do współpracy, do zrozumienia, porozumienia, kompromisu, dialogu, entuzjazmu. To jest też układ bardzo też niosący rywalizację, ale to już nie jest rywalizacja w postaci wojennej, jakiejś agresywnej, takiej bardzo radykalnej. To jest taka rywalizacja, którą na przykład znamy z historii w postaci chociażby takich, no, jeżeli Jowisz i Uran są patronami nauki, wiedzy, postępu, rozwoju, to na przykład takie momenty w historii ludzkości, gdzie mocarstwa wielkie rywalizowały ze sobą o postęp i technologię, zawsze wychodziły nam na dobre. Przypomnijmy sobie program Apollo, czyli program lotów kosmicznych na Księżyc, gdzie właśnie rywalizacja między Stanami Zjednoczonymi i Związkiem Radzieckim, związana z tym, że programem ambitnym, niezwykle trudnym, spowodowała taki ogromny postęp w dziedzinie kosmonautyki, technologii, nowoczesnych elektroniki. No, i ten właśnie układ, który symbolizuje Jowisz i Uran, trygon do tych obu planet, będzie miał duży wpływ na tę harmonijną współpracę, harmonijne budowanie wspólnych działań. Co jednak ze Wschodem, bo mamy tutaj bardzo nieprzyjemne, trudne, ciężkie wydarzenia, które dzieją się w tej chwili, dzieją się w tej chwili na Wschodzie. Co z Rosją, co z Putinem, co z Ukrainą. Generalnie jest tak, że wygrywa przede wszystkim jego propaganda, jego służby, ale nie wygra z gospodarką, nie wygra z ekonomią, nie wygra z szaleństwo, które rozpętał. Będzie mieć swoje konsekwencje dla Rosji potężne, bardzo poważne i bardzo niedobre, ponieważ wystarczy popatrzeć na wskaźniki ropy. 102 dolary, 103, 102 dolary za baryłkę to jest cena, która już powoduje, że Rosja nie zarabia na eksporcie ropy. Zbijanie tych cen, a będzie to nieuchronna konsekwencja nadchodzących miesięcy, spowoduje, że Rosja zacznie coraz bardziej boleśnie odczuwać konsekwencje finansowe w sankcji, które zostały na nią nałożone. No i sama doświadczy sankcji, których sama nałożyła na import żywności. Sytuacja w Rosji się będzie pogarszać, a nie polepszać. Putin nie jest nadchodzącym zwycięzcą. Wielokrotnie to powtarzałem. Nie, jego horoskop nie jest horoskopem przyszłego zwycięzcy, przyszłego lidera, który tutaj zbuduje ten wielkie imperium. Nie ma o tym mowy. Drugie pytanie, co z kalifatem, co z tym szaleństwem fundamentalistów muzułmańskich w Iraku i Syrii. Generalnie widać było pewne dziwne wydarzenia, które w horoskopie Iraku i w horoskop Iraku ma kilka, co najmniej trzy horoskopy dynastii Haszymidów, niepodległości, jednej, drugiej. No i w horoskopie Hidżry, czyli ucieczki Mahometa z Mekki do Medyny, czyli początek cywilizacji islamu. Tam dużo się działo ostatnio w tych horoskopach. W horoskopie niepodległości Iraku Saturn wchodzi na ascendent w październiku, co sprawi, że ten konflikt zacznie być wygrywany przez no powiedzmy te umiarkowane siły. W horoskopie niepodległości Republiki Irackiej już we wrześniu Jowisz wchodzi na ascendent. To jest układ, który daje nadzieję na to, że ten pochód szaleństwów, tego fanatyzmu zostanie zatrzymany. Generalnie we wrześniu mamy sporo takich w miarę spokojnych wydarzeń. Jedyne w zasadzie trudne, które ma miejsce, to jest około 22 kwadratura Marsa do Neptuna, która może przynosić pewnego rodzaju tendencje do zawirowań, do napięć, ale generalnie, tak jak już powiedziałem, zwłaszcza druga połowa września, sygnowana tą trygonem Jowisza do Urana, będzie niosła bardzo dużą dawkę optymizmu, pozytywnych działań. Oczywiście nie możemy zapomnieć o tym, co się będzie działo we wrześniu z bardzo ważnych wydarzeń. Czeka nas niezwykle, niezwykle ważny szczyt NATO w Newport. Ten szczyt odnosi się bardzo świetnie do horoskopu NATO, w którym to Jowisz wkracza na medium coeli, czyli na górę horoskopu NATO oraz będąc w koniunkcji z MC, horoskopu NATO i Marsem, powoduje, że NATO będzie odzyskiwało siłę, stanowczość, pozycję i że przestanie być takim malowanym trochę sojuszem, że ich decyzje, które tam zapadną, będą miały bardzo duże konsekwencje i poważne konsekwencje. Zresztą słychać było to, co powiedział szef NATO Rasmussen na temat Ukrainy, że droga jest otwarta dla Ukrainy. Taka deklaracja ma już duże konsekwencje polityczne dla Rosji. Podobnie w horoskopie prezydenta USA Obamy, który przecież jest jednym z najważniejszych, jeżeli nie powiedzieć najważniejszym politykiem na świecie, najbardziej decyzyjnym. Jego niemrawość, słabość i jakaś taka bezradność wobec tego, co się działo ostatnio i praktycznie słabe jakieś zainteresowanie tematem Ukrainy albo niewielkie działania wobec Rosji. Tutaj może się coś zmienić. Obamie Jowisz wkracza na Słońce i w jego horoskopie też kończy się taka dosyć przykra kwadratura Saturna do Księżyca, która go mocno blokowała i osłabiała, więc śmiało można powiedzieć, że Obama odzyskuje siłę, skuteczność, moc, która bardzo będzie potrzebna w nadchodzących miesiącach. No ale ten Jowisz na górze horoskopu pokazuje, że będzie, że no, ten Nobel pokojowy zobowiązuje, że jest szansa, że Obama dokona wielu działań, niekoniecznie militarnych, niekoniecznie musi wysyłać wojska gdzieś w sposób jakiejś inwazje wojenne. USA ma bardzo wiele instrumentów, które może użyć w tym konflikcie na Ukrainie, w tym problemie. Wystarczy, że USA wzmocni, będzie wspierać eksport ropy i dogada się z arabskimi szejkami, żeby więcej eksportowali ropy. To samo zrobił Ronald Reagan w latach 80., który zbił cenę ropy do $15 za baryłkę i to wykończyło Związek Radziecki. Prawdopodobnie w tę stronę będzie Ameryka szła, czyli nie w stronę konfrontacji. Na pewno Ukraina dostanie broń, na pewno dostanie wsparcie militarne, ale no wojsko oczywiście nikt nie będzie wysyłał. Oczywiście w tym momencie trzeba też uspokoić tych wszystkich, którzy się strasznie boją, że jakaś wielka wojna się w Europie zacznie dziać, może na świecie. Nic takiego mieć nie będzie. Cel Putina nie polega na tym, żeby toczyć wojny z Europą. Jego cel polega na tym, żeby zbudować Wielkorosję, czyli tą Unię Euroazjatycką. A do tego potrzebna jest mu Ukraina. On chce ją zwasalizować, podbić, uczynić powolną dla siebie, co mu się absolutnie nie uda. Ukraina jest dla Rosji całkowicie stracona na zawsze. Co w Polsce? Szykowaliśmy się do tego wydarzenia wiele, wiele lat. We wrześniu mamy jakby szczytowe przejście Słońca, dyrekcyjnego Słońca Polski przez Saturna. Proces, który ma miejsce co 360 lat, czyli bardzo, bardzo do tej pory w historii Polski ma miejsce dwa razy w dziejach, tysiącletnich dziejach Polski, więc jest to wydarzenie o niezwykle, niezwykle daleko idących konsekwencjach. Przede wszystkim związanych z geopolityką, czyli z rolą Polski, która będzie miała na świecie. To, co się będzie działo w Newport na szczycie NATO, to, co się wydarzy wokół Ukrainy, to, co się wydarzy wokół Rosji, to konsekwencje tego będą miały miejsce nie na rok, dwa, na dziesięciolecia, żeby nie powiedzieć na cały wiek. Jest to jedno z najważniejszych wydarzeń w horoskopie Polski w całym praktycznie stuleciu. Przejście Słońca przez Saturna. Trudny, bolesny, ciężki, kryzysowy aspekt. Nic dziwnego, że ma to swoje konsekwencje w postaci napięcia, dramaturgii. Nawet nie tyle wewnętrznej, krajowej, co właśnie zewnętrznej, okoliczności, które się znaleźliśmy, saturnowego uścisku, dramatycznego, ciężkiego, kryzysowego Saturna, którego zimny, chłodny, dramatyczny ścisk powoduje, że Polska musi budować na nowo swoją geopolityczną sytuację, że coś się naprawdę ważnego wydarzyło w ostatnich kilkunastu miesiącach. No i ta dyrekcja Słońca przez Saturna o tym, tego jego jakby jest zapowiedzią. Na tym polu bardzo dobrze wygląda horoskop prezydenta Komorowskiego, którego w horoskopie prezydentury Jowisz przechodzi przez Słońce. Wprawdzie Urana ma cały czas na descendencie, nic dziwnego. Descendent w prezydentury to są związki, relacje, partnerstwo międzynarodowe, porozumienia. Uran to niespodzianki, więc nic dziwnego, że trzeba zmieniać sojusze, trzeba cały czas być aktywnym. No a i w jego horoskopie urodzeniowym Jowisz przechodzący przez imum celi dół horoskopu dobrze prognozuje przed przyszłorocznymi wyborami prezydenckimi. No, w horoskopie premiera Tuska Saturn na opozycja Merkury, ta jego eskapada na szefa Rady Europejskiej widoczna. Zresztą w horoskopie, w ogóle w horoskopie drugiej kadencji Tuska mamy Plutona na ascendencie, co jest aspektem kryzysu. Bardzo ciężkiego kryzysu, dramatycznego kryzysu nawet i nawet wręcz dymisji. Można było się zastanawiać od pewnego czasu, czy będzie to spowodowane tymi taśmami na przykład, a się okazuje, że inne mogą być przyczyny, na przykład jego ambicje bycia w Radzie Europejskiej. Co w gospodarce? Dyrekcja Słońca przez Saturna to jest taki typowy układ, który można powiedzieć przyniósł coś, co się w zasadzie w dziejach Polski od bardzo dawna nie zdarzyło, czyli deflację. Saturnowe tendencje są takie konsolidacyjne, ograniczające, redukujące, ale wzrost nadal mamy i będziemy mieć. Wchodzimy w dużo lepszy okres. Od września generalnie już to widać na giełdzie, zaczynamy odzyskiwać siłę, giełda odzyskuje siłę. W horoskopie WIG-u w GPW, czyli Warszawskiej Giełdy, Księżyc progresywny w trygonie do Plutona pokazuje, że no, na giełdę wróci kapitał. Zaczną się wzrosty, zaczną się duże obroty. W horoskopie WIG-u 20 Jowisz w trygonie do Merkurego. Bardzo korzystne aspekty. Natomiast nie można tego powiedzieć w horoskopie złotego, w którym zawirowania jeszcze będą trwały przez wrzesień i październik. Mamy do czynienia z dwoma bardzo ciężkimi, trudnymi, kryzysowymi układami, jaką jest kwadratura Urana do medium celi horoskopu złotego oraz Plutona do ascendentu. To są dwa ciężkie, czyli ten półkrzyż, który tu cały czas ma miejsce, ta kwadratura tych planet umieściła się na horoskopie złotego, dlatego złoty poddany jest różnej presji. Ale słusznie mówił prezes NBP, że dla nas dużo groźniejsza i niebezpieczniejsza jest wzrost, bardzo gwałtowny wzrost notowań złotego, niż jego spadek, który poprawia naszą skuteczność eksportu. Więc akurat te kwadratury paradoksalnie mogą pomóc złotemu, bo nie czynią przewartościowania z waluty, co jest problemem na przykład franka szwajcarskiego. Więc to nam akurat nie grozi. Oczywiście nie może być waluta niestabilna bardzo, ale generalnie wygląda na to, że nasza gospodarka w tym okresie jesiennym bardzo mocno zaskoczy, wyniki będą bardzo dobre, a zatem dużo więcej optymizmu nas czeka na świecie. Jesteśmy w bardzo coraz lepszym naprawdę okresie i ten trygon Jowisza do Urana, który w tej chwili ma miejsce, przyniesie dużo optymizmu, zwłaszcza jesienią i w kolejnych miesiącach. Dziękuję serdecznie, zapraszam za miesiąc.